Moi drodzy, zaraz rozpocznie się msza święta. Poczekamy jeszcze chwilę, bo wiem, że z różnych stron jeszcze koledzy dojeżdżają. Z 5 minut do 10 poczekamy. Chciałbym, aby nasz wyjazd był punktualnie o godzinie 15. To będzie zaraz po mszy świętej, będzie poświęcenie tych motocykli tutaj wszystkich i będzie odcinek, ci, którzy mogli usłyszeć w radiu, 58 km. Jedziemy tutaj wioskami, nie będziemy jechać ósemką, tylko właśnie wioskami przez Łyskornię, Młynisko, Kurów, Turów, Chotów, Krzyworzekę, Gaszyn, Kadłub, Popowice, Pątnów, dalej Bieniec, Łaszew, Mierzyce, Ruda i zakończenie będzie na Placu Legionów w Wieluniu. Zachęcam, bardzo ładna trasa widokowa, będzie nas prowadziła policja i za nami również myślę, że też ktoś tam pojedzie. Prosiłbym, aby właśnie stosować się do tych przepisów ruchu drogowego. Ja o tym powiem jeszcze, przypomnę na końcu mszy świętej, ale gdyby to nie dotarło, to jedziemy na zakładkę, czyli jeden nie obok drugiego, tylko no wiemy, jak się jeździ motocyklem. Zachowajmy stosowną odległość, bo jak widzimy, wiatr troszeczkę wieje, więc motocyklem też może troszeczkę rzucać, więc zachowajmy tą odległość. Mówiłem w radiu, aby właśnie również dzieci, które będą wychodziły na drogę, aby gdzieś tam nas zobaczyć, podziwiać, aby też no, zachowały tą ostrożność. Więc teraz zapraszam na mszę świętą. W kościele jest dużo wolnych miejsc, tam jest chłodniej niż tutaj, ale no, gdy ktoś chce tutaj uczestniczyć, to również można pozostać. Msza święta rozpocznie się za 5 minut.
Człowieku, jak nas kurde wykropił, to Patrz, kominiarki zakładają.
Nie jest tak, ty sobie myślisz, nie?
Widziałeś Rembola po drodze?
Ale właśnie to jest to.